Halo, księżniczko.
Tak, zapraszam. Ja ci dam księżniczko.
Gdzie ty jesteś?
To, że jestem w wieży, to nie znaczy, że ja księżniczka jestem. Tutaj.
Poczekaj, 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 poczekaj. Czy ty sobie robisz ze mnie jaja?
Nie.
Jak ty, jak ty tam wszedłeś?
Zapraszam. Słuchaj, dla widzów trzeba się poświęcać, nawet jak będą mokre buty. Dawaj, bądź mężczyzną.
Ta.
Wiem, że nie zrobiłbyś tego, nawet gdybyś był kobietą. <laughs> Nie, nie skąp się.
Ta. Ale ta woda woni.
Rusza się.
Nie żebym narzekał, bo już w gorszych miejscach bywałem.
Nie, wiem, wiem, jesteś twardy. Twardy jesteś. Chodź, chodź.
Czekaj, kurde. Ha, ha, ha.
Okej.
Okej, i co teraz?
I tutaj, wiesz, na, na, na tą część twardą, tak? Nie, nie po blaszce tej cienkiej, bo może twojej ten wątłej postury nie utrzymać.
Dobra.
Pomóc?
Czekaj, <laughs> stoję łokrakiem. Dobra, okej. O panie, a, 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 ale, te, ale teraz to mnie zaskoczyłeś.
A, nie, no.
Co to jest?
Wiesz co, zanim powiem, co to jest, to tak. I ja mam nadzieję, znaczy na pewno nie nasi telewidzowie, ale słuchajcie, czasami przez jedna, jedna przez drugą osobę trafiają informacje do, do sieci, ludzie dzielą się tymi informacjami, to dobrze, natomiast niedobrze jest, jak nam sprzęt znika, jak te rzeczy, które są o, o takiej wartości, powiedzmy, no niewielkiej finansowej, ale tutaj, żeby przyjść, zobaczyć z wycieczką, to żeby przejść, nawet spróbować się skąpać w tej wodzie, ale pokazać to miejsce, to warto, bo to są pozostałości moździerza. My jeszcze w jeden zrobimy odcinek, gdzie ja naprawdę powiem to, co myślę na temat osób, które demontują stąd, ale nie chcę się denerwować, nie chcę się denerwować.
Będziesz... Będziesz przeklinał?
Nie, ja generalnie jestem człowiekiem bardzo spokojnym, nie używam wulgaryzmów, a przynajmniej staram się.
Wiecie co, tak myślałem, że Przemek sobie jaja robi, ale on sobie nie robi jaj. To jest naprawdę... To, co widzę, to jest po prostu mega. Mega.
To są pozostałości moździerza, a nie mega.
Mega. Mega.
To są pozostałości moździerza. Niewie, niewiele nam z niego zostało. Została laweta, podstawa.
Niewiele zostało?
No, no wiesz, on był trochę bardziej skomplikowany, trochę więcej było tutaj elementów. Natomiast to, co jest ciekawe, zwróć uwagę na... Z... A, widzisz, od twojej strony nie ma, od mojej strony jest zębateczka, złącza. Ponoć, i wiesz, co, i wiesz czemu to było wszystko tutaj demontowane? Bo ponoć styki tutaj, które przychodziły na ten wał, yy, znaczy wał, to te, na te pierścienie miały być ze srebra lub przynajmniej posrebrzane, dlatego to zniknęło bardzo szybko. Ale zobacz, to nie jest, to nie jest blaszka, to nie jest...
Mosiądz.
No tak, y, tu też te styki ładnie wyglądają. U góry. Zobacz, co jest u góry.
Rewelacja. Podziałka!
Yeah! Wiedziałem, że ci się spodoba.
Ja! Działka, podziałka.
A to najprawdopodobniej jest y, pozostałość po spuście.
Stopka.
O, ale stopka, tak czy inaczej.
Nie, spust.
Bo to... A nie nogą?
No noga, naciskamy to spust.
No czyli...
A co, co powoduje, że strzelamy?
No czyli...
Spust. Naciskamy na spust.
Ale to stopka przy okazji, bo jak nogą naciskałeś, to znaczy, że stop.
Spust nożny.
O. O. Ale piękne. Za nie mówiłem, powiem ci, bo tą podziałkę...
Zdarza się jeszcze jest. I naprawdę proszę, proszę, apeluję, nie demontować takich rzeczy.
Tu widać. Ja.
Odzysk tego, i powiem wam tak, że odzysk tego jest bardzo trudny, bardzo często doprowadza do zniszczenia samego tego elementu i ani Wilk nie jest City, ani Francisco City. To znaczy ani nikt, tego, nikt z tego nie skorzysta w każdym razie. Także co?
Chicago City. Chicago City. Dobra, Przemek, poczekaj, bo ja, ja się tu rozglądam i po prostu aż mnie przytkało.
Gubisz się, tak, zgubiłeś.
Nie, że się zgubiłem, bo ja wiem, że to są półki, na których układane...
Były. Uważaj tylko, bo to jest skorodowane, nie?
No, próbuję nie dotykać, na których układało się moździerze.
Nie, palety z granatami moździerzowymi. Moździerz jest jeden u góry.
Okej, no to jest... No dobra, nomenklatura. Okej, chodzi mi generalnie o to, że tutaj y, granaty moździerzowe się układało, ale to były już y, przygotowane do strzału?
Zarykajewo. Tak, te, te były przygotowane do natychmiastowego użycia.
Uzbrojone.
Tak.
Ale to trochę niebezpiecznie używać je tutaj i mieć je tutaj.
Wiesz, to nie jest tak. Ja to zawsze mówię.
A jakby spadł komuś?
<laughs> Wiesz co, ja tego gra, takiego granatu nie rozbierałem, ale nie, z niektórymi zapalnikami jest tak, że w momencie strzału zapalnik się dopiero uzbraja.
Aha.
Że sam strzał uzbraja. Nie, nie, wiesz co, szczerze mówiąc, w tej części, przyznam się, mogę mieć pewne braki. Nadrobię kiedyś, nadrobię kiedyś.
Panie, ale tego musiało być. No dobra, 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 czyli teraz poczekaj, poczekaj. Jesteśmy przy moździerzu, to poświęćmy mu trochę czasu, bo jest tego wart, sobie myślę. Czyżby z drugiej strony też był spust? Można było strzelać po...
Wiesz co, albo do obrotu mogło być jeszcze. Obrót, spust, to tak wiesz, nie, nie wiem, wiesz co, ja nie...
Aha. Czyli tak jak, tak jak w rowerze? Jak machał nogami, tak...
Słuchaj, nie no, naciskał, tu napęd moździerza, a, bo widzisz, dobra, stop, moździerz M dziewiętnaście, jest to urządzenie o napędzie częściowo przynajmniej, znaczy nie częściowo, jest o napędzie elektrycznym. Stąd tutaj są te, tak, stąd te kable, sterowanie, y, napęd.
Stąd te kable właśnie.
Zresztą tam, w tamtym pomieszczeniu, zobacz, tam takie, y, tam są widoczne takie jakaś dziwna konstrukcja.
To tam jeszcze dojdziemy.
Okej, to, to dobra, to, ale to było zapasowe źródło energii elektrycznej. Wrócimy do tego.
Przemek, poczekaj, wrócimy, wrócimy, bo, bo to jest mega fajny temat. Ale teraz wytłumacz mualajkowi takiemu. Mamy poukładane, ktoś wniósł stamtąd, rozumiem, tak?
Tak.
Z tamtego pomieszczenia, tam uzbrajali.
Tak.
Wniósł, poukładał. I co dalej?
Co się z tym dalej działo?
Trzeba wiedzieć, do czego chcemy strzelać, tak? Moździerz jest bronią stromotorową, czyli y, trzeba przyjąć, że do, do, żeby doprowadzić do padania pocisku w określonym miejscu, to trzeba na odpowiedni, pod odpowiednim kątem ustawić i na, y, jejku, jak to się nazywa? Kątomierz wieżowy, znaczy, w, znaczy to w czołgu jest kątomierz wieżowy, ale na podziałce takiej dokulnej ustawia się kierunek, tak, bo mamy po, i teraz nie wiem w jakich tutaj jednostkach to jest, nie pamiętam. W każdym razie ustawia się kierunek, kierunek strzału, kąt podniesienia i teoretycznie ten, ten granat moździerzowy po wystrzeleniu powinien po tam kilkunastu sekundach opaść, upaść w to miejsce spodziewane.
Czyli tak samo jak rzucamy kamieniem, też nie rzucamy prosto, tylko rzucamy pewnym łukiem, żeby dostarczyć mu dłuższego opadania, bo pierwsza siła to jest siła pchająca, a druga siła to już on zwalnia.
Grawitacja i przyciąganie na
I temu podobne. Tak czy inaczej, okej, bo ty zacząłeś od techniki. Wracamy z powrotem. Mamy poukładane moździerze.
Mhm.
I co się...
Znaczy to jest ten moment, kiedy nie do końca <laughs> rozumiem twoje pytanie. Okej.
Są poukładane moździerze, przepraszam, gra, granaty moździerzowe.
Granat. To klient, który tutaj jest, obsługuje, bo tutaj załoga w tym miejscu to było dwóch, jeden odbiera pełne, pełną kasetę, to tutaj jeszcze winda transportu pionowego najprawdopodobniej z tej strony była, tak, transportowała do góry, tam kolejny klient odbierał pełną paletę z sześcioma tymi granatami, wsuwał do podajnika, który tam właściwie jest widoczny, to jest ta część z le- dla mnie z lewej strony, dla ciebie też z lewej strony, czyli od... Uwaga, czekaj, odpalam, próbuję odpalić moją latarkę. Tutaj, od tej strony, tak, dobrze, czy od tej? E, od tej strony poda- podawał i e, następował strzał, wypada pusta paleta z drugiej strony, wypada pusta paleta z drugiej strony, odbiera ją kolejny żołnierz i przekłada na windę, windę transportu pionowego, gdzie tutaj drugi, bo pierwszy pełne, drugi puste, odbiera. I jeszcze tam było miejsce dla jednego, tutaj żołnierza, tu prawdopodobnie na tym wsporniku, nie wiem, czy ty widzisz z tamtej strony, to miał siedzisko, to był działonowy, który naprowadził w określonym kierunku i podnosił tą lufę moździerza określony kąt i jeszcze naciskał na spust.
Tak, tak, widzę. A widzisz, czyli mnie zrozumiałeś jednak. Właśnie dokładnie o ten schemat mi chodziło.
Myślałem, że już miałem zrobić obliczenia do strzelania na najbliższy obiekt.
Nie, nie, nie. Właśnie chodzi mi o to, że w tym momencie dokładnie wyciągamy stąd, ale poczekaj, to tu były te kasety, czy tu były same moździerze poukładane?
Tak. Kasety z granatami. Na kasecie, na takiej palecie sześć, sześć granatów jeden obok drugiego.
Czyli ktoś je uzbrajał tam, przynosił, wsuwał, kolejna osoba wkładała je do tej windy.
Nie, znaczy tak, ale to jest tak. Nigdy nie da się, jak, tak jak mówiłem, obiektu fortyfikacji stałej nie da się zaskoczyć.
Poczekaj, poczekaj, przejdę z drugiej strony.
Teoretycznie nie da się zaskoczyć, tak?
Czyli ty jesteś przynoszący czy ładujący?
Nie. Tu mówimy o sytuacji. Jest sytuacja w miarę stabilna, nic się nie dzieje, no to nie potrzeba, to nawet tutaj mogło ich nie być, ale, tych palet z granatami, ale spodziewamy się, że ktoś przyjedzie, to wtedy ładujemy sobie palety, przygotowujemy, wsuwamy tutaj.
Mhm.
One zresztą miały dwa oznaczenia, zielone i czerwone, do strzelania na małe i duże odległości. I później już jesteśmy gotowi do walki. I siedzimy sobie i nagle alarm jest, wbiegają na swoje stanowiska, wtedy mamy tutaj do natychmiastowego użycia, bo ci żołnierze, oni muszą mieć czas, na to, którzy są w następnym pomieszczeniu, mieć czas, żeby wykręcić za, zaślepkę, wkręcić zapalnik.
Czyli już nie donosimy wtedy. Mhm.
Na palecie jest sześć sztuk i podać do tego pomieszczenia. To ten zapas, który tu jest, to jest podręczny zapas gotowej natychmiastowo do użycia gotowej amunicji do wystrzelenia. A w tym czasie przygotowują kolejne porcje w pomieszczeniu magazynu.
Dobra, czyli tak, tutaj wychodzimy z założenia, że była winda w tym miejscu. Szło do góry.
Winda tu albo, ja musiałbym obejrzeć dookoła, albo z drugiej strony, bo no gdzieś, gdzieś, no z jednej strony gdzieś tutaj była winda, gdzieś musiała być drabinka, po której oni wchodzili.
No wygląda na to, że tutaj, Przemek, bo, bo tak, tak łatwo. Zobacz.
Też te, teraz już troszeczkę trudno się przy, w tym, w tych skorodowanych tutaj dziurach zorientować.
Zobacz, tu są śrubki.
Nie, nie, ale to nie patrz na to, bo pa, musisz patrzeć tu. Tutaj była, tu wydaje mi się, że jakaś tam, Tomek, tu wydaje mi się, że jakaś była klapa, tak jedna, gdzieś zaraz się dopatrzymy, z drugiej podobna, także jedna, to już wiesz, e, gdzieś trzeba dotrzeć by było, to jak to wyglądało w obiekcie, tak?
Zobacz. tysiąc dziewięćset trzydzieści osiem.
Z jednej strony musieli, gdzieś musieli wejść, a gdzieś musiało być miejsce na tą windę.
To, ale to automatycznie się ładowało. Czy nie? Bo właśnie jeżeli e, doprowadziłeś do sytuacji, w której wjechały te już magazynki załadowane do góry,
W sensie jak automatycznie? Wsuwasz do podajnika yy, ładowniczy, wsuwa, a tam są już mechanizmy trzy.
kto wsuwa? Czyli dwie osoby na górze są, tak?
Działonowy pe-, od pełnej amunicji i od pustych palet. Znaczy od pe-, palet pełny, pełny z amunicją i od pustych. Jeden odbiera z windy i ładuje do podajnika, drugi naciska na spust, czyli działonowy, a trzeci, trzeci, czyli drugi odbierający ładowniczy, bierze puste palety.
Nie chcę cię straszyć, ale straciliśmy jedną lampkę. Nie, to jest za dużo.
E, to niedobrze, bo to tracimy te lampki dzisiaj strasznie szybko.
No, jeszcze latarkę mamy, także luz blues, damy radę. E, nie będzie to po ciemku. Tak czy inaczej, to wiemy już w tym momencie, jak to wyglądało. Powiem ci, że jestem pod ogromnym wrażeniem, co zresztą słychać, bo dzisiaj mało gadam. Fantazja. Od góry widać? Widać.
E, widać.
Coś tam widać.
Dobra.
Czyli pokazaliśmy to już zresztą.
Tak.
Dobra, czyli wychodzimy stąd.
Pierwszy, ja, ty.
No idź.
Czekaj.
Idź, idź. Pokażemy, jak to się wychodzi. Żeby nie było, że to tak lekko jest.
Poczekaj.
Ten twój sposób, że można lekko, można trudno.
Ja tu jeszcze próbuję tą lampkę, która nam się zgasiła, schować, żeby pozbyć się dodatkowego balastu. Pozwólcie, że jeszcze moment to potrwa. Do torby zapakuję.
No to napokazywałeś, ja już tutaj jestem.
Na co robiłem?
A nie, nic, nic, nieważne. Mówię, że napokazywałeś.
No, ale to ja nic nie pokazywałem. Poczekaj.
To dobrze, bo o, o mało nie wpadłem.
Opa! Cyk. I teraz idziemy tędy. Dobrze, że takim specjalnym płynem buty popsikałem.
No i tu mamy to zapasowe źródło energii elektrycznej, chociaż powiem ci tak, ja, jaki...
To jest źródło energii?
No właśnie, wiesz co, powiem ci, tu jest dziwna sprawa trochę, że, trochę, bo ono tak trochę...
Jak piecyk trochę wygląda.
Ale wiesz co, nie, bo mm, o co chodzi? To, które ja widziałem na zdjęciach, wygląda inaczej i ma przyjętą postać koła sporych rozmiarów i z jakimś tam liczniczkiem, który właśnie tak by się wpasowywał w tamten otwór. Natomiast, kurczę, muszę pogrz- po, pogmerać trochę, jeżeli chodzi o ten, o tutaj to, to, to urządzenie, bo jakby z opisu, który ja znam i to urządzenie, które ja widziałem na zdjęciach, wyglądało trochę inaczej.
To wygląda trochę jak grill. Ma rączkę.
Bo tu jest jeszcze jedna taka teoria, która mówi o tym, że był podajnik taśmowy, który pozwalał na podawanie do tego drugiego pomieszczenia tych palet z amunicją.
No właśnie, bo tu jest jeszcze jakaś konstrukcja pod wodą.
No.
Hmm.
O, no i tu mamy fajną rzecz jeszcze. Dru- numer dwa.
Okej. A poczekaj, a co tu jest?
Tam byłeś, tam to przyszedłeś.
Aha.
Tomek, ja naprawdę, ja ci muszę mapę chyba za każdym razem wgrywać, albo na, na rękę ci wytatuuję.
A ty skąd przyszedłeś? Ale wiesz, że ja się tu gubię.
Uważaj.
O.
Tu, to, to, to co zazwyczaj jest, ta część, która jest zazwyczaj na dole, mamy ją zamontowaną, na dodatek jeszcze są łańcuchy, które pozwalały na wyniesienie tej rury do góry.
Łańcuchy. Czyli ta rura wychodziła stąd.
Tak. Ta rura wychodziła stąd.
I to jest miotacz płomieni.
Płomieni.
I tam na dole był zbiornik z paliwem.
Tak.
Tu natomiast, co tu, co...
Te elementy sterowania, tutaj gdzieś tam ten, ten przycisk, który poz, pozwalał na wyrzucenie tej mieszanki i zapalenie. I się robił grill, ale na zewnątrz.
Ale tu musiało się ciepło robić.
Ciepło to im się zrobiło, to by zassało płomień do środka. No i natomiast tutaj mamy podobne rozmieszczenie, znaczy właściwie podobne, takie samo rozmieszczenie pomieszczeń jak w siedemnastce. Łączność,
Kierownik się tutaj znajdował.
dowódca.
Dowódcy.
Tu później, no idziemy jedną stroną. Tomek.
O, ciekawe to jest.
Izba dowodzenia.
A tu jest fajne, zobacz. Tylko że się nie rusza. A to jest to, czego tam brakowało ostatnio.
Tu.
Czyli to za zamykaczka taka. Lubisz moją nomenklaturę?
Tak, uwielbiam. Tu izba dowodzenia z wieżą obserwacyjną i pomieszczeniem odpoczynku. Proszę cię, idź, zobacz, nie wchodź. Tu nie wchodź.
Mm, nie wchodź. Już nie będziemy pokazywać, bo dzisiaj przede wszystkim o miotacz nam chodziło.
Moździerz.
Mm, I o miotacz też.
A tak, i umiatacz też. No i tutaj mamy co? Strzelnicę obrony wyjścia i wieżę bojową.
Wieża i strzelnica. Do strzelnicy spróbuję się dostać, bo one są zawsze fajne. Zobaczymy, czy jeszcze jest...
Czy zerkajło jest?
O! Płyta. Czy jest płyta?
Jest.
Jest płyta i jest ucieczkowy.
Ewakuacyjny.
Ucieczkowy jest.
Ewakuacyjny.
Ło kurde, panie. No to myśmy tam byli, ale ja nie sądziłem, że tam tyle roślin jest. Kurczę. Z tamtej strony nie widać.
Eee, tu nie wchodź.
Dobra, więcej już nie będę wchodził w takie miejsca. I, i jak baletnica teraz. Pyk, pyk, pyk.
Tu, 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 tu.
Pięknie tu. To w ogóle jakaś fajna podłoga jest.
Bo tam była toaleta. Tak, to była toaleta. Zobacz. Umywaleczka, kibelek.
Mhm. Wentylacja obowiązkowa w toalecie.
Yep. No i teraz możesz sobie zajrzeć tutaj.
Teraz mogę zajrzeć.
Ja jeszcze pamiętam, jak do tego obiektu dało się wejść. Ale to było...
A co to jest? Co to?
Pozwól, żebym to zobaczył, bo wiesz, twoja drobne...
Ja myślałem, że na pamięć znasz.
To są drzwi gazoszczelne, lekkie z nazwy drzwi gazoszczelne przesuwne.
I tu niestety nie ma wejścia.
O, nie ma.
No, nie ma. Jakoś tam sobie dajemy radę z takimi rzeczami na całe szczęście. Żeby nie było, bo my takie czasem robimy czary, mary.
O tu zobacz sobie.
A to są drzwi.
No przecież mówiłem, że lekkie drzwi gazoszczelne.
Ale te drzwi takie są.
No trochę się wygło.
I przeciwwaga jest.
To nie jest przeciwwaga, to są drzwi lekkie gazoszczelne, yy, przesuwne. Ja się przed to był z tych przesuwając.
Aha.
Zajrzyj sobie od drugiej strony na wejście.
Wejście, nic nie widać. Cień.
Rura!
Rura, no.
Bo to tak było z, kiedyś taką koncepcję wymyślili, żeby nietoperze mogły wlatywać, a ludzie nie. To wstawili rurę, resztę zalali betonem. Ale ja tu jeszcze, ja tu jeszcze pamiętam, jak tu wchodziłem tędy.
No. W Helmucie, w kopalni, a właściwie w sztolni jest wejście taką rurą.
I teraz nie wiem, czy zaspoileruję odcinek, czy nie, to powiem inaczej. Będzie odcinek.
Uważaj.
Dobra. Będzie odcinek, a w nim drugie podejście. I więcej nic nie powiem.
No i tu druga wieża bojowa. Oho. No i tu powiem ci, że fajnie się zachowały napisy.
Napisy. Dobra. Wow. O panie.
Widzisz, jak się wchodzi do wieży, w której jest wyposażenie, to wydaje się, że no taka malutka jest, ale bez wyposażenia to całkiem przestronne miejsce.
No. Dużo jest. Masakra. Mieli rozmach.
No i popatrz. Sechs Scharten Turm. Turm.
Ty, ale ty ładnie mówisz Turm.
No, kiedyś się uczyło.
Po niemiecku.
Eee, tam. Dawno i nieprawda.
Oj. No i obsiąpione pomieszczenie.
To co? Czekaj, bo to w zasadzie zasadnicza część to już była.
No to to by było dzisiaj na tyle.
Tak, jestem za, bo nie będziemy odświeżać kotleta z podziemiami po raz kolejny, bo tu jest praktycznie tak samo.
Drodzy moi, w takim razie, jak zwykle, media społecznościowe. Pamiętajcie proszę o komentarzach. Zostawcie komentarz związany, może niekoniecznie tylko z filmem, ale tak czy inaczej.
A chociaż łapkę dajcie.
Łapkę też. To wszystko wpływa na zasięgi. Jeżeli chcielibyście, aby wasi znajomi również męczyli się z nami lub cieszyli się naszą obecnością, lub chcieli się czegoś dowiedzieć, lub chcieli się pośmiać z nas lub ze mnie, bo Przemek więcej wie i takie jest też założenie, to napiszcie coś. Wtedy zasięgi będą większe i będziemy mogli coś więcej jeszcze zrobić.
Ale nie wie wszystkiego.
Ze wszystkiego. Zrobimy ze wszystkiego.
A, i jakbyście coś chcieli, to jeszcze dajcie znać.
O! O właśnie, wasze propozycje. Czekamy na wasze propozycje. Trzymajcie się ciepło. My idziemy na dół. Pa!
Cześć. <laughs> Gościu.